Z pięknym widokiem przygotowałam wszystko. Tutaj mam wszystkie potrzebne narzędzia w reklamówce. Krzesełeczko, żeby się wygodniej pracowało. I wchodzę na dach. Naprawiam to, co powinnam już dawno zrobić. Wyczyściłam miejsca, które zaraz będą klejone, czyli te dziury. Tam jeszcze dodatkowo jedną dziurę y, dodatkowo wzmocniłam, dlatego widać świeży klej, ale już ładnie zaschło, jest piękne słoneczko i tu wzdłuż wszystko jest wyczyszczone oraz y, tu były też przy remoncie powstały dziury. One zostały od razu zaklejone, więc nic tam nie zalewało, ale w tej chwili, żeby, żeby się upewnić, bo to jest przyklejona ta y, masa butymiczna, czy, a czy taśma, taśma taka. Więc żeby to zabezpieczyć, zakleję też to włóknem szklanym. Y, takim oto środkiem czyściłam zakupionym w Hiszpanii. Bardzo ładnie czyści. Rękawiczki cienkie gumowe też ładnie zlikwidował, więc musiałam wziąć grube rękawiczki. A tych nie ruszył na szczęście. Czyli wycinam teraz włókna szklane, szykuję żywicę i zabieram się za klejenie. A oprócz tego weszłam na dach i widocznie ostatnio jak jechałam przez krzaki, niestety ja lubię takie właśnie tereny, gdzie jest dużo krzaków, został przewód wyrwany. Ja to sobie wszystko rozmontuję. Widzę, że przewód w sumie nie został urwany. Zaraz tutaj pokażę. Jedynie został jakby wyrwany. Ładnie jest końcówka wszystko zrobiona. Czyli zobaczę, czy ten uchwyt, który obecnie tutaj mam, jest wszystko ok. I wymienię tylko go. Ale oprócz tego wie, wiedziałam, że może do takich sytuacji dojść, to ja mam też zapasowe końcóweczki. Zabieram się do pracy.
Czyszcząc, o wiele większą powierzchnię wyczyściłam, ponieważ zobaczyłam, że tutaj tak jakby ktoś skrobał. Tylko że nie wiem, bo ja nie przypominam sobie, jak remontowałam kampera, żebyśmy coś tutaj mieli przyklejone i skrobali. Więc albo to powstało jeszcze jak kupiliśmy, było, albo to rzeczywiście powstało przy remoncie. Więc żeby mieć pewność, bo tutaj wszystko jest zdarte jakby do gołej blachy, więc żeby mieć pewność, to postanowiłam też zakleić to włóknem szklanym. Naczyściłam się sporo. Okazało się, że zabrakło mi żywicy, ale najważniejsze elementy, które chciałam zakleić, są zaklejone. Co prawda chciałam jeszcze drugą warstwę położyć, ale zawsze już ta jedna warstwa też zabezpiecza. Wrócę do Polski, to kupię sobie jeszcze tej żywicy, albo po prostu może uda mi się tutaj jeszcze w Hiszpanii kupić tą żywicę i wtedy dokończę pracę. Ściągnęłam koszulkę. Widzę, że ta koszulka jest, pod koszulką jest wszystko suchutkie. Koszulka sama też w środku jest sucha, czyli zdaje egzamin takie zabezpieczenie dodatkowe. Na szczęście podłączenie bardzo szybko przebiegło. Założyłam już nową tutaj koszulkę, przygotowałam sobie palnik i zaraz koszulka skurczy się i będzie solar podłączony. Jednak chyba ogień jest za mocny, spróbuję zapalniczką.
Jest zrobiony, co prawda podgrzewaczem elektrycznym. Jest ładniej to wygląda, bo nie jest okopcona, ale ważne, że swój egzamin zda.
Ameryka. Jesteśmy, jesteśmy dzień dobry, to jest Olo. A mama jest, pakuje się do cietki. Jestem osiem pół mam. Tyle mam, duża jestem. Idę do szkoły, a mama jest kamperą i